Wykonałeś wiele zadań. Jesteś zmęczony? Może chcesz odpocząć?
Tak. Hmm? Dlaczego pytasz?
Nastały ciężkie czasy. Wszyscy jesteśmy znużeni.
Dziękuję, że pytasz. Tak, wiem, że mamy trudne czasy i że zaufanie stało się towarem deficytowym.
Prawda, prawda. Ufasz komuś w Trelis? Orkom?
Orkowie już nieraz okazywali się podstępnymi zdrajcami. Zdawać by się mogło, że zachowują się dobrze, ale to tylko przykrywka dla ich sekretnych knowań.
Cieszę się, że to mówisz. To prawda, orkowie coś kombinują.
Skąd wiesz?
Właśnie w tej sprawie mnie tu przysłano.
Jak to przysłano? Co masz na myśli?
Proszę, oto wiadomość od Gorna.
Gorna?
Pracuję dla niego. Jestem szpiegiem. Nie ma czasu na wyjaśnienia. Musisz natychmiast opuścić to miejsce.
Ale ja chciałbym...
Idź i uważaj na orków. Jeśli ktoś będzie pytał, to nie widziałeś mnie dzisiaj. Idź już!
Co napisano w tej wiadomości?
Nie mamy czasu!
Tylko jedno pytanie na temat Gorna.
Cicho! Już są. Muszę iść.
Parszywy złodzieju! Dam ci popalić!
Stój, nieznajomy. Mów, o co chodzi.
Muszę się widzieć z Gornem. To pilne. Przysyła mnie Osz. Niosę wiadomość dla Gorna.
Słuchaj, jest taki jeden ork. Mam z nim stare porachunki.
A co z listem?
Przekażę go Gornowi, a ty w tym czasie załatw sprawę tego orka.
Ta sprawa jest pilna. Może najpierw zanieś mu ten list, a historię tego zatargu opowiesz mi później.
Nie przerywaj mi. To ważna sprawa. O czym to ja... A, tak. Teraz, gdy wojna z orkami rozgorzała na nowo, pomyślałem sobie, czemu by nie załatwić starych porachunków? Problem polega na tym, że ten ork gdzieś się ukrywa, a ja nijak nie mogę go znaleźć. Znam jednak kogoś, kto być może byłby w stanie pomóc.
Co to za osoba?
Artur.
Jak się nazywa ten ork?
Jork.
Gdzie go odnajdę?
Artur mieszka na przylądku Dun.
Dobrze. Ruszam w drogę. A ty w tym czasie zaniesiesz Gornowi list.
Nie pouczaj mnie, jak mam wykonywać swoją pracę.
Czego chcesz?
Kto ma mocniejszą armię, Gorn czy Torus?
W tej chwili ich siły są równe. Być może w najbliższych dniach zajdzie jakaś zmiana.
Czy wojska Torusa zdołają pokonać siły Gorna? Czy siły Gorna pokonają wojska Torusa?
To będzie zależało od decyzji podjętych w najbliższych dniach przez Gorna i Torusa. Gorn musi wiedzieć, kiedy wycofać swych szpiegów i przygotować się do ostatecznego ataku. Torus musi zdecydować, jak długo może zwlekać, aby dokończyć i ujawnić swój plan. Podobno ten plan przyniesie Gornowi zgubę.
Przysyła mnie strażnik pilnujący bram Goty.
Hmm.
Nikt za tobą nie szedł?
Nie sądzę.
Nie sądzę? Streszczaj się do cholery! Czego chcesz?
Informacji na temat Jorga.
Jorg. Heh. Jedni mówią, że przeszedł na stronę ludzi, a drudzy, że podpadł Kanowi. Ken zabrał go do jakiejś jaskini i od tego czasu słuch po Jorgu zaginął. Najwyraźniej ścierwojady dzięki niemu miały co jeść.
Dziękuję.
Ta rozmowa się nie odbyła.
Tak. Mam informację na temat Jorga.
Zamieniam się w słuch.
Jorg albo przyłączył się do ludzi, albo został zabity przez Kana.
Hmm. Kan cały czas ma jakieś kłopoty na karku.
Przekazałeś Gornowi list?
O rany, jak ten czas leci. Czas na żarełko.
A co z listem?
Ści- ścisz głos. Dam mu go.
Ale miałeś mu go zanieść, kiedy ja poszedłem wypytać się o Jorga.
Niczego takiego nie powiedziałem. Po prostu chciałem się upewnić, że wykonasz to zadanie.
Ale...
Nic się nie martw. Wszystko będzie dobrze.
Co?
Idę teraz coś zjeść, a ty w tym czasie możesz wyświadczyć mi przysługę.
Jaką?
Zdobądź dziesięć czarnych robarów i pięć butelek nordmarskiej starki.
Gdzie ich szukać?
A tu i tam, na terenie Faring. Miłego dnia.
Ty parszywy złodzieju! Ty parszywy złodzieju!
Oto Robar i Nordmarska Starka, o które prosiłeś.
A, dziękuję ci. Przed tobą świetlana przyszłość.
To znaczy?
Przyszłość, w której nie trafiasz do lochów.
Mam nadzieję, że zaniosłeś Gornowi list.
Dopiero co zjadłem. Muszę się zdrzemnąć, zanim wrócę do pracy. Inaczej nie będę mógł normalnie funkcjonować.
Czy ty w ogóle normalnie funkcjonujesz?
Nie igraj ze mną. Za karę dostajesz kolejne zadanie.
Co?
Zaraz ci powiem. Wielu ludzi przeszło przez tę bramę, nie zapłaciwszy myta. Co za bezczelność.
Podasz mi ich imiona?
Nie potrafisz czytać? Garik, Raik i Ignatius. Idź już.
Dobrze, ruszam w drogę. Przyszedłem pobrać od ciebie myto.
Masz! I zejdź mi z oczu.
Miłego dnia i zważ te słowa. Idą zmiany.
Jeśli on będzie tak cały czas,
Tak?
Przyszedłem pobrać od ciebie myto.
to nigdy do niczego nie dojdzie.
A, tak, czekałem na ciebie. Proszę bardzo.
Witaj, wojowniku. W czym mogę pomóc?
Przyszedłem pobrać od ciebie myto.
Co?
To już drugi raz w tym miesiącu. I pomyśleć, że to mój szwagier. Któregoś dnia pójdę i... A, masz.
Oto twoje podatki. Mam nadzieję, że jesteś szczęśliwy.
Wyśmienicie.
Czy teraz dasz Gornowi mój list?
Muszę policzyć to złoto. Może sam pójdziesz mu go zanieść. Nie jestem twoim gońcem.
Widzę, że nadal masz się świetnie.
A dlaczego miałoby być inaczej?
Nigdy nie wiesz, co się może zdarzyć. Idą zmiany. Witaj, ty stary draniu. Widzę, że jak zwykle tkwisz w kłopotach po uszy. Czy beze mnie niczego nie potrafisz zrobić dobrze?
Na Innosa to ty! Wspaniale! Szybko, chodźmy zapolować na orków. Nie, nie, zaczekaj! Najpierw uczcimy nasze spotkanie jakimś posiłkiem.
<laughs> Widzę, że wielki Gorn nic a nic się nie zmienił.
<laughs> To prawda. <laughs> Gdzie się podziewałeś, ty draniu? Wiesz, że niektórzy z nas myśleli już, że nie żyjesz.
Podróżowałem.
Cieszę się, że widzę cię żywego i w pełni sił. Pojawiły się już plotki, że Xardas wysłał cię do Innosa.
Nie, nie uczynił tego.
A co się z nim stało? Czy masz coś wspólnego z jego tajemniczym zniknięciem?
Czemu o to pytasz? Przybywam z Silden.
Ach, Inog! Doszły mnie słuchy, że miał on jakieś problemy z orkami.
Tak, mówią, że to wszystko przez ciebie.
Co?
Skoro zdecydowałeś się zaatakować Torusa.
Skoro zdecydowałem, musiałem go zaatakować.
Co?
Kiedy tu ubawiłeś się w chowanego z Xardasem, ja musiałem pilnować porządku w całej Myrtanie. Torus chciał podstępem przejąć władzę w Myrtanie.
Jesteś pewny?
Oczywiście, że jestem. Mam szpiegów w całej Myrtanie.
Ufasz im?
Ba, dlaczego sam tego nie sprawdzisz?
Jak?
Odnajdź pewnego maga kręgu wody.
Po co?
Człowiek ten często pomaga mi gromadzić informacje. Torus potrzebuje smoczych kości. Mag powinien wiedzieć dlaczego.
Gdzie go znajdę?
W jaskini, w której wcześniej była Okara.